Witajcie kochani, Agnieszka Grzeszkiewicz i Piotr Kołodziej. Jesteśmy coachami, poznaliśmy się w szkole, łączy nas pasja do rozwoju, do zawodu i do wspierania innych. Dzisiaj w duecie, dlatego że mamy dla Was fantastyczny projekt, na który padł Piotrek, do tego projektu mnie zaprosił i dzięki temu tutaj jesteśmy. Chciałabym, żeby o tym opowiedział.
Tak, witam również serdecznie i chodzi tu nam przede wszystkim o to, żeby mogliście poznać, na czym polega coaching, bo rozmawiam z wieloma osobami i te osoby, ok, wiedzą, nie wiedzą, albo nie chcą się do tego przyznać, co jest też normalne. I tutaj chcemy robić z Wami live coachingi, czyli będziecie po prostu w gabinecie coacha, u mnie, u Agnieszki, będziemy robili to live, my będziemy się coachować między sobą i możecie podawać również pytania jakieś, możecie być z nami i obserwować po prostu, jak się to wydarza. To jest naprawdę nie jest nic wielkiego, nic strasznego, a poznacie to po prostu od strony kuchni. Agnieszka jeszcze powie parę rzeczy w tym temacie.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Będziecie mogli, tak jak Piotr powiedział, od kuchni zobaczyć, jak pracuje coach i co robi się na takiej sesji coachingowej. Dodatkowo będziemy mieli dla Was bonusy, będziecie mogli nam podsyłać tematy, z którymi chcielibyście, żebyśmy pracowali. To będzie też taki dodatkowy dla Was bodziec do tego, żeby być aktywnym na naszych spotkaniach. Będziecie mieli również dostęp do darmowych materiałów, do ćwiczeń, które będziemy udostępniać, żebyście mogli również w domu troszeczkę sobie przybliżyć, czym jest coaching. Dlatego przygo- będziemy przygotowywać dla Was cotygodniowo takie live, o których mówił Piotr, na których będziemy się wcielać w rolę coacha i klienta. Już pierwszy live przed nami. Kiedy to będzie, Piotrek?
To już w przyszłą sobotę, nie teraz, tylko w przyszłą sobotę o godzinie dziesiątej, aczkolwiek nie wiem, czy to na pewno nasza stała data, to jeszcze będziemy myśleć nad tym, jaki, jaki to był dzień najlepszy na tygodniu. I w, w tym momencie naprawdę zapraszamy Was do integracji, interakcji, polubień, udostępnień, tego typu rzeczy. Tak samo dawania pomysłów, na jaki temat byście chcieli, żebyśmy przeprowadzali tą sesję coachingową, do czego Was gorąco naprawdę zapraszamy. Nie wiem, Agnieszka, dodajesz dwa słowa, bo resztę wszyscy się dowiedzą już na naszym live'ie.
Tak jest.
W przyszłą sobotę, także ja zapraszam.
Tak jest. Chciałam tylko powiedzieć, tak jest. Chciałam tylko powiedzieć, że linki do naszych mediów społecznościowych będą tutaj w komentarzu pod tym filmem. Również będzie udostępnione, udostępnione wydarzenie i proszę, żebyście je udostępniali, lajkowali, no i zapisali sobie w kalendarzu tą datę. Zapraszamy Was bardzo serdecznie w sobotę dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie dziesiątej. Do zobaczenia.
Super, dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia.